Całuski, cudownego dnia, pięknego uśmiechu, słoneczka na niebie, samej radości, ulgi na serduszku, wszystkiego co najlepsze. <laughs> Co byście sobie jeszcze życzyli? No to właśnie, resztę sobie dopiszcie do swoich życzeń, do listy życzeń i pomaleńku ją wykreślajcie, realizując każde życzenie krok po kroku. A ja was tak kocham, tak was całuję. Z serca wam ślę dużo miłości, buziaków mnóstwo. Tulę was, kocham was. I co byście jeszcze chcieli? No, może kawę byśmy razem wypili. To zapraszam na kawę. Buziaczki.